77. rocznica wyzwolenia Stalagu 344 Lamsdorf. To kolejna rocznica. To kolejny raz upamiętniamy tych, którzy tutaj leżą, tych, którzy złożyli najwyższą ofiarę za Polskę, za wolność, za demokrację, ale także pamiętajmy o tym, że obóz w Łambinowicach to jak soczewka skupiająca tragiczną historię świata, Polski, Europy i Śląska. Nie możemy także być obojętni dzisiaj na to, co się dzieje w Ukrainie, agresja Rosji na Ukrainę i musimy mówić stanowcze nie. Dziękuję w tym momencie wszystkim Polakom, wszystkim mieszkańcom Opolszczyzny za zaangażowanie się w akcję niesienia pomocy Ukraińcom i mój szczególny apel do młodych Opolan, do młodych Polaków. W waszych klasach, w szkołach pojawią się nowi koledzy, nowe koleżanki. Wspierajcie ich, pomagajcie. Jest to naprawdę w tym momencie bycie patriotą, jest to najlepsza praca, wspieranie właśnie tych koleżanek i kolegów. Jest to najlepsza praca dla Polski, dla Ukrainy, dla naszej przyszłości.